Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead. Dzisiaj zapraszam Was na haul z Vinted. Tak, dzisiaj Wam pokażę, co takiego ostatnio dorwałam właśnie na stronie Vinted. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania dalej tego filmu. Oczywiście zaczynamy. Na samym wstępie muszę Was przeprosić za moje rzężenie i za moją chrypę, ponieważ jeszcze wychodzę z przeziębienia, także przepraszam Was za odgłosy, które mogą być nieprzyjemne dla ucha, no ale tak to jest w tym okresie jesienno-zimowym. W zasadzie już mamy wiosnę, ale pogoda za oknem znowu się zepsuła, pada deszcz, jest brzydko, nieładnie, a więc i przeziębienia znowu powracają, przynajmniej w moim przypadku tak jest. Ale nie o tym dzisiaj. Mam tutaj, jak chyba widzicie, paczkę, a w zasadzie kilka paczek. Mam też kilka ubrań już rozpakowanych, ponieważ tworzyłam dla Was rolkę na YouTube, którą mogliście już zobaczyć. W każdym razie rozpakowuję pudełka, wyjmuję rzeczy i powolutku, po kolei będę Wam je pokazywała. A pierwszą rzecz z tego haulu mam już na sobie. Jest to sukienka z Zary w rozmiarze M. I ona jest wykonana w 100% z poliestru i jest to rzecz, która mnie raczej rozczarowała, ponieważ jest chyba za krótka. Wydaje mi się, że nie czuję się w niej zbyt komfortowo. Nie jest za mała, nic z tych rzeczy. Chodzi po prostu o długość. W Zarze ogólnie z tą długością bywają problemy i mogłam się spodziewać, kiedy ją zamawiałam, że z tą sukienką też będzie problem. Dodatkowo jest wykonana z takiego ala satynowego materiału, chociaż to jest poliester. I on mocno się odznacza i odznacza brzuch, odznacza fałdki. Nie przeszkadza mi to, bo ogólnie wiem, jak wyglądam i wiem, co jest pod ubraniem, ale ogólnie wychodzę z założenia, że ciuch nie powinien tego za bardzo eksponować i uwydatniać. W przypadku tej sukienki tak jest. Ale no, nie można jej odmówić tego, że jest bardzo urocza. Kosztowała 35 zł plus wysyłka. Wydaje mi się, że jest naprawdę słodziutka, ale też nie wiem, czy ja nie jestem za stara na tego typu sukienkę. Nie wiem, 32 lata. Nie wiem, czy czuję się niekomfortowo właśnie przez ten vibe, taki bardziej młodzieżowy, dziewczęcy, czy po prostu przez długość, raczej przez długość, ale no nie wiem. Nie wiem, dajcie znać, co o niej myślicie. Piękne ma plecy. Ciężko mi było samej zawiązać dobrze też nurki, więc mogą trochę dyndać, ale no trzeba to podkreślić i trzeba tutaj powiedzieć, że te plecy są naprawdę efektowne, a raczej te sznurki, to wiązanie, naprawdę super to wygląda. No i sukieneczka taka urocza, słodka. Nie wiem, czy ją sobie zostawię, czy powędruję dalej, ale no jest sweetaśna. Bardzo mi się podoba tutaj ta góra. Ja mam bardzo mały biust, wydaje mi się, że tego typu sukienka jest właśnie stworzona dla małych piersi, dla małych biustów, także tak. Taka sukienka, piszcie w komentarzach, co o niej myślicie, a ja rozpakowuję dalsze przesyłki i ogólnie wskakuję w ciuchy. Także tak, wskakuję, no to hop. I druga rzecz to długi, kwiecisty kombinezon. I ten kombinezon mnie oczarował, jak tylko otworzyłam paczkę, rozpakowałam paczkę, to się w nim po prostu zakochałam od pierwszego wejrzenia. On ma tyle plusów, tyle zalet, że nawet nie wiem, od czego zacząć, ale zacznijmy od wzoru. Kwiaty. Wiecie, że ja kocham kwiaty. Tutaj mamy w dodatku taki duży, konkretny wzór. Nie wiem, czy to nie są peonie, czyli moje ukochane kwiaty, a więc po prostu szał ciał. No i tak, serduszkowy dekolt, czyli to, co ja też bardzo lubię. Dodatkowo nie ma na górze żadnych rękawków, żadnych ramionczek, a więc pięknie odsłania ramiona, wygląda bardzo kobieco, przy okazji też tak elegancko, mogłabym powiedzieć. Dodatkowo był bardzo tani, ponieważ kosztował tylko 10 zł, plus oczywiście wysyłka. U tego sprzedawcy kupiłam jeszcze jeden kombinezon, zaraz Wam go pokażę. On też był tani bardzo, także <laughs> wydaje mi się, że rozbiłam bank, po prostu trafiłam na prawdziwe, prawdziwe, prawdziwe perełki kombinezowe. No i ten kombinezon, jak już widzicie, ma kieszenie i co za tym idzie, jest bardzo komfortowy. Nie tylko przez to, że ma kieszenie, nie tylko dzięki temu, ale też on jest bardzo komfortowy w noszeniu, przy korzystaniu z toalety chociażby. Ja zawsze wychodziłam z założenia, że kombinezony może okej, wyglądają super i jest to bardzo ciekawa część garderoby, ale niekoniecznie komfortowa, niekoniecznie praktyczna właśnie, jeżeli na przykład chodzi o korzystanie z toalety, tak? No bo trzeba go całego ściągnąć, zsunąć z siebie, siedzisz na tej toalecie zupełnie naga, w samej bieliźnie na górze i tak no czujesz się może i niezręcznie troszeczkę, przynajmniej ja tak mam. A tutaj ten kombinezon jest tak wygodny, rachu ciachu się go ściąga, szybko się go zakłada. Może nie wygląda, ponieważ jak widzicie tutaj jest bardzo dopasowany, a to dzięki temu, że ma gumę, ma gumową część z tyłu i trochę po bokach i ona świetnie się rozciąga, a więc po prostu to jest taki ciuch, który zakładasz w kilka sekund i wydaje mi się, że wyglądasz obłędnie. No nie wiem, nie chcę sobie dodawać oczywiście, no bo <laughs> wiem, jakie mam wady i tak dalej, ale to nie o tym. Po prostu super ubranie, super ubranie wykonane z bawełny i z wiskozy, także też jest idealny na wiosnę, na lato, przewiewny, no bardzo taki No wow, no wydaje mi się, że to jest taki efekt wow, bardzo efektowna rzecz. Nie trzeba do niego zakładać w zasadzie nic więcej do ozdoby, bo ten kombinezon sam w sobie jest ozdobą. Ja nosząc go nie zakładałabym absolutnie żadnej biżuterii, żadnych, wiecie, ozdobnych butów, jakiejś klapki, jak jest chłodniej, no to jakąś, nie wiem, kurteczkę czy marynarkę, bo on do wszystkiego pasuje. Wow! Ale się rozgadałam, słuchajcie, aż mi głupio, ale no fantastyczny kombinezon, fantastyczny. Powiedzcie sami, no po prostu bomba. Wspaniały jest, tutaj właśnie jest ta gumowa część. Wydaje mi się, że na pośladkach też fajnie się prezentuje, tak okala te nogi, okala pośladki. Bomba, słuchajcie, bomba, nie rozgaduję się dłużej, tylko wskakuję w ten drugi kombinezon. Jak już omawiamy jednego sprzedawcę, to dajemy, a co? Jestem w drugim kombinezonie od tego samego sprzedawcy i ten kombinezon, jak widzicie, jest bardzo krótki tym razem, ale powiem Wam, że nie czuję dyskomfortu, nie przeszkadza mi to, ponieważ wiadomo, to jest kombinezon. Tutaj wiatr mi niczego nie podwieje, nic mi się nie odsłoni, także czuję się w 100% bezpiecznie w nim. Ma takie malutkie mikrokieszenie, które w zasadzie wydaje mi się, że są głównie dla ozdoby, no ale wiadomo, jak nie wiadomo, <laughs> co zrobić z rękoma, to zawsze można z tych kieszonek skorzystać, spoko. I ten kombinezon oryginalnie pochodzi ze sklepu H&M, mam go w rozmiarze M, znowu rymuję. O tamtym kombinezonie Wam nie powiedziałam, skąd pochodzi, ponieważ nie ma takiej informacji, nie ma metki z nazwą sklepu, tylko jest metka ze składem materiału niestety, także przykro mi. Z tego, co sprzedawca napisał, on był w rozmiarze S przez M i to by się zgadzało, patrząc na moje wymiary. Wydaje mi się, że idealny rozmiar, no ale nic Wam to i tak nie powie, bo nie wiemy, jaki to jest sklep, także tak. <laughs> Się rozgadałam jeszcze na temat tamtego kombinezonu, cały czas siedzi mi w głowie, po prostu fantastyczny. Ale ten kombinezon też jest fajny, ma bardzo ciekawy wzór, bardzo mi się podoba ten wzór, taki florystyczny, jakieś kwiatki, jakieś listki, troszeczkę taki przaśny. Podoba mi się bardzo. Podoba mi się tutaj ten detal pomiędzy piersiami, taki zygzak i to jest takie usztywnienie, taki drucik tutaj mamy. Także tak, dobrze się trzyma na biuście, bardzo dobrze jest dopasowany. Z tyłu jest zapinany na zamek błyskawiczny. No i tutaj nie mamy żadnej gumki, także on nie jest elastyczny, ale no wydaje mi się, że jest komfortowy, także spoko. Spoko, bardzo fajny kombinezon. Tak wygląda z boku.
Z tyłu wydaje mi się, że dobrze leży na pośladkach. Jest taki okalający, nie jest tym razem luźny, tak jak tamten, ale jest w porządku i przede wszystkim jest bardzo, bardzo, bardzo wygodny, super wygląda. Małe kieszonki, spoko, naprawdę spoko. Także wskakuję w kolejną rzecz. I jestem w kolejnej rzeczy już od innego sprzedawcy. No i ten sprzedawca, muszę Wam powiedzieć szczerze, rozwalił system. Ale dlaczego? To się zaraz dowiecie. W każdym razie, co to za rzecz? Chodzi o bluzkę, a w zasadzie crop top, bo jest bardzo krótka. To jest bluzka, która oryginalnie pochodzi z Zary. Mam ją w rozmiarze S i kosztowała, uwaga, jedynie 5 zł. Tak jest. Dobrze usłyszeliście, 5 złotych. No żal było nie brać, zwłaszcza że jest wykonana z bawełny. Ma super krój, taki jak ja bardzo lubię, czyli chodzi przede wszystkim o te mega bufiaste rękawy, jakby wypełnione powietrzem. Bardzo mi się podoba taki efekt, uwielbiam to. Tutaj mamy też wzór kwiatowy, także też to, co ja bardzo lubię. W części korpusu ma gumę, także się dobrze dopasowuje, tylko nie do końca podoba mi się ta falbanka na dole. Nie wiem, czy da się to podwinąć. Może tak? Może tak będę ją nosiła, nie wiem. W każdym razie bluzeczka jest super. No i jak zobaczyłam, że ten sprzedawca ma bluzkę za 5 zł z Zary w moim rozmiarze, to po prostu się na nią skusiłam. Ale przede wszystkim chciałam u niego kupić zupełnie inną rzecz. I to jest po prostu perła wśród pereł. I się nadziwić nie mogę do tej pory, że miałam takiego farta i że natrafiłam na tę rzecz. Uwaga, jesteście gotowi? Trochę się poczułam jak mandaryna na tym swoim występie, który wszedł w zasadzie do historii. Dobra, uwaga. Kupiłam u tego sprzedawcy torebkę Pinko za 300 zł. Tak, słuchajcie, przepiękna, oryginalna torebka, bo sprawdziłam to na wszelkie możliwe sposoby. Jeżeli jestem oszukana, to naprawdę jestem dobrze oszukana, bo no sprawdzałam, gdzie się da, jak się da, czy to na pewno jest oryginał i jestem prawie pewna, w zasadzie no na 100%, tak, na 100%, nie, nie prawie, bo gdybym była prawie pewna, to bym jej nie kupiła. Jestem pewna, że to jest oryginał. Ta torebka jest przede wszystkim bardzo stara, ona pochodzi bodajże sprzed 2016 roku. Nie wiem, czy w 2016 roku powstała, w każdym razie no przed albo w, na pewno nie później. I ta torebka, przez to, że jest stara, ma zupełnie inne logo niż współcześnie mają torebki marki Pinko. Dużo się mówi, że podróbki nie mogą mieć złączonych dzióbków, te jaskółki tutaj nie mogą mieć złączonych dzióbków, ale nikt nie mówi o tym, że w przypadku starych torebek marki Pinko te jaskółki miały złączone dzióbki. W ogóle jak o tym mówię, to czuję się dziwnie, ale myślę, że to jest ważne, żeby o tym mówić, bo naprawdę sprawdzałam wszędzie, w wielu miejscach było napisane, że oryginalne torebki nie mają złączonych dzióbków, jaskółki w oryginalnych torebkach nie mają złączonych dzióbków, a to nie jest do końca prawda, bo współcześnie tak, ale w tych dawnych modelach, w tych starych modelach torebek to logo wyglądało zupełnie inaczej niż teraz i jaskółki mogły mieć, bardzo często miały złączone dzióbki. No i też te stare modele torebek nie mają tutaj naszytych jaskółek i nie mają chipu, który potwierdza autentyczność torebki. Wtedy tego nie było, bodajże ten chip wymyślono, stworzono, wszywano do torebek po 2019 roku. Także jestem pewna, że ta torebka to oryginał. Zresztą sprawdzałam na zagranicznych stronach. Jestem pewna, że to jest oryginał za 300 zł. Szczerze mówiąc, troszeczkę się targowałam. Ona była trochę droższa, kosztowała 350 zł, więc wiecie, no ja jestem takim umysłem, który zawsze się będzie targował. Może to jest złe, może to jest takie cebulactwo, ale tak mam. W każdym razie no, udało mi się kupić jeszcze ją taniej. Tak wygląda w środku, mamy taki zamsz. Ona jest lekko pobrudzona w środku, ale nie przeszkadza mi to absolutnie. Wyczyszczę ją sobie. No wygląda bombowo, po prostu bombowo. I tak. Mam torebkę Pinko za 350 zł. Jest troszeczkę, może za dużo powiedzieć, styrana, bo całe szczęście nie ma żadnych tutaj, wiecie, uszkodzeń na brzegach torebki, ale te jaskółki są troszeczkę przez czas ewidentnie styrane, ale mi to nie przeszkadza. No torebka idealna dla mnie w kwiaty. Wiem, że ktoś może powiedzieć, że wygląda przaśnie, że wygląda kiczowato, ten wzór kwiatowy, ten napis, wszystko złoto, ale mi się mega podoba, wydaje mi się, że jest idealna na wiosnę, na lato. Ja mam w swojej kolekcji tylko jedną torebkę marki Pinko, ona jest czarna i ona w zasadzie pasuje mi tylko na jesień i zimę, do letnich stylizacji średnio, a teraz mam idealną torebkę na wiosnę i na lato. Także wskakuję w kolejną stylizację, ale mega, mega, mega się cieszę z tej torebki, jest przepiękna, naprawdę wow. Dobra, koniec gadania, bo aż mi głupio. Muszę się napić wody, bo aż mi zaschło w ustach. Także wskakujemy do kolejnej stylizacji.
A raczej wskakujemy w kolejną stylizację i właśnie w nią wskoczyłam. I czuję się jak milion dolców, serio, wow! Fantastyczna sukienka o kroju marynarki, oryginalnie pochodzi z Zary oczywiście. Takie sukienki tylko w Zarze. Wydaje mi się, że sukienki o kroju marynarki to zazwyczaj właśnie Zara ma najlepsze, tak mi się wydaje, szczerze mówiąc. Kolor taki kremowy, trochę żółtawy, ale bardzo ładny, mam nadzieję, że do mnie pasuje. Możecie pisać w komentarzach, czy dobrze mi w tym kolorze, czy może nie do końca. Bardzo będę wdzięczna za Wasze opinie. No i sukieneczka jest bardzo ciekawa. Tutaj materiał się na siebie nakłada, tworzy się pewnego rodzaju asymetria. Bardzo jest taka obcisła, może nie bardzo, ale jest obcisła po prostu tutaj w tym miejscu, dzięki czemu podkreśla talię, a na górze, jak widać, jest taka luźniejsza, taka męska bym nawet powiedziała, te rękawy takie dłuższe. Bardzo mi się podoba i o dziwo długość jest odpowiednia. Mam wrażenie, że nie jest za krótka, że jest w porządku. Także wow, <laughs> słuchajcie, wow. Fantastyczna kiecka, rozmiar M i kosztowała 55 zł. I chyba się też targowałam, ale pani nie zeszła z ceny niestety, ale no nic w tym złego, ma do tego prawo, <laughs> także tym razem moje cebulactwo nie przeszło i dobrze, januszostwo, o coś w tym stylu. Tak, bardzo fajna sukienka, warta swej ceny, nawet drożej mogłaby kosztować, bo jest naprawdę piękna. Wydaje mi się, że jest idealna na różnego rodzaju okazje, nie tylko na co dzień do pracy, ale też właśnie na komunię, na chrzciny. Wydaje mi się, że w porządku, że mogłabym ją założyć na tego typu okazje. Także super. Jeszcze Wam się pokażę z przodu, tutaj ten dekolt. Bomba, jeju, jak ona jest piękna. Patrzę w podgląd i aż nie wierzę. Przepięknie wygląda ta sukienka, super. Wow, dobra. Wskakujemy w ostatnią rzecz. O rany, ale to szybko poszło. Dobra, bez gadania, bez kwękania, lecimy. I ostatnia rzecz to sukienka, która oryginalnie pochodzi ze sklepu Bershka. Mam ją w rozmiarze M i ona nawet ma metkę jeszcze tutaj <laughs> dętami z tyłu. Także zupełnie nowa, nieuszkodzona sukienka. Za 35 zł ją kupiłam. Ona jest w rozmiarze M i jest przepiękna, przepiękne kolory przede wszystkim, które wydają mi się bardzo pasować do mojego typu urody, do moich rudych włosów. Jest tutaj zieleń, jest fiolet, mamy też czerń w tle. Przepięknie to wygląda. Sukieneczka jest marszczona na całej długości, jest krótka, ale wydaje mi się, że długość jest bardzo odpowiednia, nie jest za krótka zdecydowanie, także naprawdę wow, jest bardzo komfortowa, wygodna, ma bufiaste, takie lekko bufiaste rękawy, one nie odstają jak w przypadku tego topu z Zary, który dzisiaj przymierzałam, ponieważ sukienka jest wykonana z zupełnie innego materiału. To nie jest sztywna bawełna, to jest wiskoza, także te rękawki tak opadają sobie. Też lubię ten efekt, także w porządku. Długość super, jeszcze Wam się pokażę z tyłu. Bomba. Naprawdę, jeszcze to marszczenie robi robotę, super, podkreśla sylwetkę. Naprawdę fantastyczna sukienka. Wow. I kochani, to na tyle. To wszystkie rzeczy, jakie ostatnio zakupiłam na Vinted. Koniecznie, koniecznie, koniecznie dajcie znać, co o nich myślicie, co Wam się podobało tym razem najbardziej, a co najmniej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie to zróbcie i dajcie kciuk w górę albo w dół, nieważne. Ważna jest Wasza obecność. Dajcie znać, że oglądacie ten film, że tu jesteście, że czekacie na kolejne filmy. To dla mnie bardzo ważne. Dzięki Waszej obecności, dzięki Waszym komentarzom, sygnałom, że jesteście, że oglądacie, YouTube bardziej mnie lubi i też mogę szukać więcej widzów, a raczej widzowie mogą znajdować mnie. Jeżeli uważacie, że na to zasługuję, no to po prostu reagujcie na te moje filmy, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie <laughs> i tak dalej. Teraz brzmię jak taki typowy youtuber i czuję się bardzo niezręcznie, ale no, mam nadzieję, że rozumiecie, że robię to wszystko po coś, żebyście to oglądali, żebyście to komentowali, żebyście mi doradzali. Także tak, dobra, już skończ Redhead, ten wywód. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że dzisiaj ze mną byliście, że mi towarzyszyliście. Ślę moc buziaczków dla Was, no moc buziaczków, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, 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 pa. Tak się właśnie zastanawiam, jaki będzie następny film, ale następny film to chyba będą sukienki ze sklepu H&M z kolekcji najnowszej na wiosnę i lato. Także jeżeli jesteście ciekawi, to już obserwujcie, bo niedługo ten film się pojawi. A ja już nie przedłużam, nie rozgaduję się. Super jest ta sukienka. Dobra, idę po dzieciaki do przedszkola. Pa. Dzięki jeszcze raz. Aż się zacinam. Dzięki jeszcze raz za oglądanie mnie. No.